Cześć, z tej strony aslani. Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Legend of Zelda Phantom Hourglass. Ostatnio trochę sobie pozwiedzaliśmy tą wyspę, na której wylądowaliśmy. Zrobiliśmy sobie kilka zadań, zdobyliśmy miecz. No i teraz o, mamy zadanie takie, znaczy to zadanie. Oszust nam kazał przyjść do jego domku, bo chce nas nauczyć właśnie posługiwania się mieczem. Tak, będzie nam pokazywał wszystkie ciosy mieczem. Na początek ten cios. To jest chyba najprostszy. Wystarczy kliknąć na cel. Side slash, czyli taki poziomy bardziej. Teraz będzie poziome uderzenie. O, właśnie takie. I teraz ten taki młynek musimy wykonać. A. Jeszcze warto wspomnieć, że jak wykonujemy długo ten młynek, no to nata-, nasza postać, no właśnie, staje się na chwilę ogłuszona. Ta, nie może nas nauczyć już nic więcej. I gdy będziemy mieli jakiś problem, to możemy do niego się zgłosić. Dobra, tu już nic nie mamy do roboty. Możemy sobie iść już o, tu, gdzie były te potwory.
No, coś tu wyskoczyło. Tak, możemy ścinać te drzewka. Te krzaczki. W tych krzaczkach jest kasa oczywiście. I tak, tutaj mamy takie coś. Boing oink. Tak, i te boing oink o, udzielają nam różnych podpowiedzi. Czasami za darmo, a czasami będziemy musieli zapłacić. No i ten akurat powiedział, że możemy uderzyć w drzewo głową, to coś z niego wypadnie. Po prostu musimy się przeturlać do drzewa. Tak, wypadło tam trochę rupii. Boże, ale ta muzyka strasznie ścina. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy jaskinię. I tutaj mamy drzwi, ale żeby je otworzyć, potrzebujemy klucza. Wow. To mnie zaskoczyło trochę. Ej, co jest z tym? No nie, wpadło tam na ścianę? I chyba tego nie wezmę. No dobra, trudno. I tu mamy skrzyneczkę. A co w niej jest? Oczywiście klucz. Tak, ten dźwięk jest beznadziejny. Chyba po prostu wyłączę go, ale to już w następnym odcinku to zrobię. Tak, otwieramy kluczem te drzwi. I co my tu mamy? Więcej potworów. I mamy tu jakieś dźwignie. I zamknięte drzwi. I tutaj mamy znak, a raczej tabliczkę, gdzie mamy napisane, że musimy pociągnąć te dźwignie w odpowiedniej kolejności.
Tak, mamy tutaj taki kamyczek, który możemy przesuwać. I tutaj nowy przeciwnik, nietoperze. One są raczej słabe. I mamy skrzynkę. dwadzieścia rupii. I tabliczkę. I tutaj właśnie jest co do tych dźwigni. Drugą dźwignię, którą musimy pociągnąć, to pierwsza od lewej. I tak, tutaj musimy sobie to zapisać. O, jak to zapisać? Dobra. Zrobię tak. Druga to pierwsza od lewej. Zaraz, nie tak. Druga, a ostatnia to druga od prawej. Czyli od prawej, czyli raz, dwa. Czyli tu będzie czwarta. Naprawdę bardzo jest to przydatne, że możemy coś napisać na mapce. Tak, właśnie Sierra nam tutaj mówi, żebyśmy sobie to zapisali na mapce. Dobra, teraz sprawdzimy sobie, co jest z drugiej strony. Tu jest jakaś tabliczka. Aha, tutaj właśnie tabliczka nam mówi, jak, jak przepchnąć ten kamyczek. A raczej kostkę. I tutaj też mamy podpowiedź co do tych dźwigni. Pierwszą dźwignią jest druga od lewej. Czyli to będzie... Zaraz. Tak. No i nic, teraz wystarczy tylko pociągnąć je w takiej kolejności. Ta jest pierwsza. Druga. Skoro tam ta jest czwarta, to ta będzie trzecia. No i jest pięknie, mamy kluczyk. I możemy iść dalej.
Boże, nie mogę przeboleć tego dźwięku. I tutaj mamy nowych, nowych przeciwników, myszki. One tylko w sumie biegają. Aha. Oraz mogą mieć jakiś przedmiot. Jak mają jakiś przedmiot, to zazwyczaj od nas uciekają. Tak jak właśnie tutaj ta. I z tego co widzimy na mapie, ta myszka ma kluczyk. Ale ona nam ciągle ucieka do dziury. Tu jest, tam była jedna dziura. Tu jest druga. I mamy tutaj ten kamień. Trzeba zapewne zastawić jedną dziurę. O, może wystarczy tą. O, i teraz musi przebiec ta myszka na tamtą stronę. No i nie ma teraz ucieczki, oddawaj kluczyk. O, pierwsze zagadki. Jak widać, szybko rozwiązałem. Tu już chyba będzie koniec tych tuneli. Tak, już jesteśmy w tej wiosce po drugiej stronie mostu. I musimy teraz podejść do portu. To sobie tam od razu lecimy. Najpierw sobie tutaj pójdziemy, a potem pozwiedzamy trochę. I co? I widzimy statek jakiś. Ten statek należy właśnie do kapitana Linebacka.
Tak, szukamy linebacka. Ale ten ktoś po prostu nie widział go od paru dni. I być może jest w tutejszym barze. No dobrze, ale... No to teraz w sumie możemy sobie pozwiedzać. Tutaj chyba jest sklep. Tak, sklep. I z tego co zauważyłem, to jest jakiś błąd w sklepie, bo wcześniej sobie trochę grałem. No właśnie, tak. Takie jakieś przycięcia. No ale dobra, na razie... Możemy to kupić? Nie, nie chcę tego kupować. Ja chcę tą tarczę. osiemdziesiąt rupii, a mamy siedemdziesiąt siedem. No dobra, to kupię to potem. Nie wiem, może będę robił jakieś zakupy poza nagraniem, czy coś. Dobra, bar jest chyba tutaj. Dzień dobry. Tak, szukamy linebacka. Lineback mówił, że wybrał się do Temple of the Ocean King. Świątynia Króla Oceanu. I to miejsce znajduje się na północy wyspy. Tak, i na, w tej świątyni jest jakaś klątwa. Mówi nam tutaj ten dziadek i odradza nam, żebyśmy tam poszli. Tak, to jest to miejsce.
Co jeszcze mamy tutaj ciekawego? Tutaj mamy skrzynkę. Ale nie możemy się tam dostać, bo po prostu tam nie doskoczymy. Ale możemy zrobić taki trik. Znaleźć jakiegoś kurczaka. Wziąć sobie go i skoczyć razem z nim. Dzięki czemu dalej dolecimy. Dalej doskoczymy raczej. I co tu mamy? Pink Coral. To jest skarb. Potem będziemy mogli to sprzedawać. I takie tam. Co jeszcze tu jest ciekawego? Możemy sobie pogadać z ludźmi tutaj. Czy ktoś tu w ogóle coś ciekawego powie? Dobra. Pójdziemy sobie do świątyni, ale to już w następnym odcinku. Tak więc dzięki za oglądanie i cześć, na razie.